Od momentu zapowiedzi aż do premiery nowej kinowej Czarnej Pantery ciągnęły się za tą produkcją trzy pytania. Po pierwsze, czy kontynuacja bez głównego tytułowego bohatera ma sens? Po drugie, czy korporacje Marvel i Disney będą eksploatowały śmierć aktora Chadwicka Bosemana? I po trzecie, czy Marvel już do końca zmienił się w fabrykę produktów filmopodobnych? Na te wszystkie trzy pytania odpowiem w tej recenzji całkowicie bez spoilerów, a to jest bez schematu, miejsce, w którym chciałem powiedzieć eksploatuję, recenzuję, analizuję filmy, seriale, gry i szukam w nich esencji i znaczeń. A poza recenzjami bez spoilerów, takimi jak te, znajdziecie na moim kanale także eseje, dyskusje i analizy. Zresztą polecam analizę o tym, czy Marvel rzeczywiście się kończy, którą wypuściłem całkiem niedawno i wiecie co? Trochę zmieniłem swoje zdanie względem tego, co tam zaprezentowałem, dlatego zostańcie ze mną do samego końca tej recenzji. Zacznę od drugiego pytania, bo naprawdę kusi mnie, żeby na nie odpowiedzieć, a będzie to dość łatwe. Od kilku miesięcy czytam pod wszelkiego rodzaju materiałami, w których wspominam o Marvelu, czy w, na forach dyskusyjnych, że Marvel żeruje na śmierci artysty Chadwicka Bosemana i wykorzystuje jako dźwignię marketingową dla Czarnej Pantery dwa. Czy tak rzeczywiście jest? Nie mógłbym prościej odpowiedzieć. Absolutnie nie. Tak, film składa hołd temu artyście i postaci T'Challi przez pierwsze pięć minut. I ostatnią minutę filmu. Ten wątek zostaje zaadresowany na samym początku i następnie radykalnie ucięty. Ale to tak brutalnie, że mam do tego filmu aż pretensje o to. Zwiastuny sprzedawały mi coś innego, że, że to będzie jednak piękna historia o stracie. Ale to jednak Marvel i, i nie, i o tym powiem więcej za moment, ale wracając do wszystkich krytyków, którzy wróżyli albo nawet już wiedzieli, że będzie to jednak bardzo brutalne, korporacyjne żerowanie na czyjejś śmierci, chciałbym, żebyście obejrzeli ten film tylko po to, żebyście przekonali się, jak bardzo się myliliście. No i tu przechodzimy do pytania pierwszego, czy film ma rację bytu, jeżeli nie ma tam Chadwicka Bosemana, czyli T'Challi, czyli Czarnej Pantery. I tu odpowiedź już jest znacznie trudniejsza. Generalnie, czemu chodzimy do kina na filmy Marvela? Czemu idziemy na Doktora Strange? Bo chcemy zobaczyć jego dziwaczne zaklęcie i poczucie humoru. Czemu idziemy na nowego Thora? No bo jednak lubimy jego charyzmę i wielki młot. Słowem, chodzimy na filmy o superbohaterach, bo są one zbudowane na superbohaterze, względnie na superbohaterach jak Avengers. Kogo dostajemy w takim razie w Wakanda Forever? Bo ja nie wymówię tej polskiej nazwy Wakanda w moim sercu. Otóż dostajemy wszystkich i nikogo. Czyli jest Królowa Ramonda, Shuri, Namor, Okoye, Nakia, jeszcze co najmniej dwie postaci, których wątki śledzimy i z którymi w sumie film nie wie, co chce zrobić, tak jak z większością z postaci. Więc wydaje mi się, że w którymś momencie twórcy musieli się spotkać w jakiejś królewskiej sali obrad Marvela i zadali sobie pytanie, no dobra, kto będzie w takim razie bohaterem, protagonistą czy protagonistką naszej historii, żeby mieć na kim zawiesić swoją uwagę, komu kibicować. I wydaje mi się, że twórcy byli zgodni. Otóż wie. Mam nadzieję, że dobrze to wypikałem. My tu jako widzowie nie przyszliśmy dla Wakandy jako bohatera, tylko przyszliśmy dla Czarnej Pantery. I te dostajemy na koniec filmu, łącznie na kilka minut. Ale jest gorzej, ten film nie tylko kompletnie nie wie, o kim chce być, ten film nawet nie wie, o czym chce być. Biega za wątkami, wprowadza te nowe postaci, nie wie, co z nimi zrobić, ale jest też strasznie poszarpany. Ma fatalne tempo, fatalną dynamikę i dziwnie rozkłada akcenty. Ja nie spotkałem się jeszcze z tak rozwibrowanym, i to nie jest nawiązanie do Vibranium, które odgrywa bardzo ważną rolę w całym scenariuszu, tak rozdygotanym, zdekoncentrowanym i zdezorientowanym kawałkiem historii ze wszystkich filmów M C U. A tym bardziej szkoda, bo debiutujący w tym filmie Namor jest najciekawszą, najlepiej napisaną postacią, która mogła udźwignąć ten film i jeszcze fenomenalnie wykonaną przez Tenocha Huertę. To nie jest po prostu ten zły, tak jak w Black Panther jeden Killmonger nie był tym złym. Tak Namor jest jeszcze bardziej interesujący, jeszcze bardziej zniuansowany. Nie okazuje emocji, nie daje się ponieść emocjom. Kiedy rzuca groźby, to traktujesz je na serio. Namor prezentuje naprawdę fajne wątki kolonizacji, eksploatacji, wyzysku. Ale film nic z tym nie robi. Zresztą podobnie jak z motywem straty i zemsty, też z tym film nic nie potrafi sensownego zrobić. Nie mówi nic, czego nie słyszeliśmy już wcześniej, a jeszcze to rozrzedza innymi wątkami. To tak będzie już teraz, że jak będę mówił jakąś dobrą, fajną rzecz, to następnie będę dodawał rzeczy, które ciągną to dwa punkty w dół. I tak na przykład na plus, poza Namorem są fantastyczne wizualia i audio. Jeśli chodzi o wizualia, przepiękne plenery, przepiękne obrazy, niezwykła scenografia, a muzyka autorstwa Ludwika Göranssona z ręką na sercu Wakanda Forever to jest najlepsza ścieżka ze wszystkich filmów Marvela.
In this great future, you can't forget your past.
Nie przypominam sobie od czasu Duny i ścieżki dźwiękowej Hansa Zimmera, żeby tak pięknie wchodził obraz w symbiozę ze ścieżką muzyczną. Nawet gdybyście nie chcieli iść na ten film, to naprawdę dajcie szansę oryginalnej ścieżce dźwiękowej, original score autorstwa Ludwika Göranssona, bo to jest coś pięknego. No i tak piękne plenery, piękne zdjęcia, ale ja mam takie wrażenie, że reżyser Ryan Coogler lubi się powtarzać. W pierwszej części mieliśmy scenę ataku w nocy i tutaj też mamy scenę ataku w nocy, a kamera jest tak rozedrgana i jest tak ciemno, że ja nie widziałem, co się dzieje. Potem mamy scenę pościgu. W jedynce też była scena pościgu, tylko ta jest mniej ciekawa, jak ja myślę o scenie pościgu. Batmana za pingwinem, z The Batman, to chcę powiedzieć, Coogler, nawet nie próbuj. I ja nie twierdzę, że Ryan Coogler jest złym reżyserem, ale zaczynam widzieć niepokojące maniery w jego stylu. To nie są elementy charakterystyczne, które lubi rozgrywać, tak jak J J Abrams lubi tak zwane flare lenses. Nie, to są autocytaty z poprzedniej części, które tylko dorzucają kamyczków do koszyczka, ale zdrobnienia, pod tytułem Marvel naprawdę lubi powtarzać swoją formułę. I co do manier, w pierwszej części tak mnie to nie irytowało, ale w drugiej emfaza i przerysowanie postaci i sposobu mówienia z tym cholernym, sztucznym, quasi-afrykańskim akcentem może kurwa doprowadzić do szału. Takim M'Baku, który nie jest ani śmieszny, ani interesujący, ani nie posuwa tej fabuły naprzód, ale zajmuje jakieś dziesięć minut czasu ekranowego, irytując swoim sposobem mówienia. A królowa Ramondę i Okoye i Shuri, dialogi między nimi. Wiecie, nie wiem, czy widzieliście kiedykolwiek reklamy takiej marki Glo. To jest marka telekomunikacyjna z Nigerii, której reklamy regularnie możecie zobaczyć na C N N. Teraz puszczę wam fragment, żebyście zrozumieli, o co chodzi.
I'm only helping her mother to, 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 to promote her business. What do you do for me? I'm going to buy Glo Orgasm. You see. I'm going there.
Good girl. Good girl.
This house. Look at
Let me see. You have seen her proof. What proof do you have?
Here is my proof.
You stupid girl. What are you going to do with this?
Watch me.
Okej, jeżeli rozumiecie, to powiem tak. Kilkanaście dialogów w Czarnej Panterze dwa wygląda jak niekończąca się reklama Glo. Nie zrozumcie mnie źle, ja, ja rozumiem różnice kulturowe. Ja wiem, że poczucie humoru, wyczucie smaku, stylu w Nigerii jest inne niż, dajmy na to, w Indiach i w Bollywood, czy w Polsce, czy w Japonii, anime chociażby, które też jest przerysowane. Ale cringe to zawsze cringe. Jest jeszcze parę rzeczy, do których mam zastrzeżenia. Mamy scenę, w której dwie postaci są na krawędzi śmierci. Ledwo utrzymują się na swoich nogach, na własnych siłach. Pół minuty później są rześkie i bardzo szczęśliwe. Nie będę się już nad tym znęcał, bo i tak największym problemem tego serialu jest scenariusz i to, że ten film nie wie, co chce ze sobą zrobić, nie wie, o kim chce mówić, nie wie, co chce mówić i po jaką cholerę chce to mówić. To mogła być znacznie prostsza historia. Jak Shang-Chi, skoncentrowana na jednej, maks dwóch postaciach. Można było skupić się na stracie, na Wakandzie, tam zamknąć całą historię. Na odpowiedzi na pytanie, co dalej z symbolem, który pokrzepiał cały naród, kiedy odeszła osoba króla, która była ucieleśnieniem tego symbolu. Niektórzy recenzenci mówią, i rzadko się z nimi nie zgadzam, ale tym razem bardzo się z nimi nie zgadzam, że ten film jest pełen emocji, żywych emocji. Gdzie są te emocje? Nie ma wystarczająco szerokiej palety emocjonalnej, żeby ulokować w niej to, co najważniejsze.
Co się dzieje z człowiekiem po stracie kogoś bliskiego? A co jeżeli to był ktoś tak ważny dla całego narodu, nie tylko dla rodziny, nie tylko dla bliskich? Ten film nie umie o tym opowiedzieć ciekawie, a Ryan Coogler potrafiłby udźwignąć taki temat, pomimo tragedii, jaką była śmierć Chadwicka Bosemana. To była to szansa artystyczna do tego, żeby poruszyć ludzi tak, jak nigdy żaden film Marvela jeszcze nie poruszył widzów. Ale widzę też alternatywę. To mogła być historia Namora. Już powiedziałem, Namor jest obok muzyki, obok zdjęć, najmocniejszym, najjaśniejszym punktem tego filmu. Dla mnie to mógłby być film, który nazywa się Namor Fuck Wakanda. I w ogóle Marvel ma jakiś poważny problem z tym, żeby nie wykorzystywać potencjału naprawdę ciekawych, tragicznych, zniuansowanych postaci. Gorr, Thor Love and Thunder został wykastrowany. Po jaką cholerę braliście do tego Christiana Bale'a? Co za marnotrawstwo talentu i pierwowzoru komiksowego. I nie mogę powiedzieć, że dokładnie tak samo jest z Namorem, ale jest to z pewnością niewykorzystany potencjał. Także ja widzę przynajmniej dwa kierunki, w które można było iść. Bardziej artystyczne, kameralne kino o stracie, zaskoczyć widzów. Albo bardziej film o Namorze, który nie byłby po prostu kontynuacją Black Panther, ale nie przekreślałby Wakandy i śmierci T'Challi. A co wybrali twórcy? No, <laughs> poszli na wprost, a tak naprawdę to pobiegli, wpieprzając się w ścianę. Nigdy wcześniej nie narzekałem tak na film M C U jak, jak teraz, jak dziś po obejrzeniu Wakanda Forever. Kiedy inni krytykowali Doctor Strange in the Multiverse of Madness, ja uważałem, to jest naprawdę bardzo dobry film. Black Widow nawet mi się podobało. Thor Love and Thunder. Znalazłem tam coś dla siebie. Ale tutaj nie jestem w stanie bronić tego filmu. Jest gorszy od wszystkich wymienionych przeze mnie przed chwilą tytułów, ale co gorsza, mam coraz większy problem z tym, żeby bronić Marvela i odsyłam was do eseju, który poświęciłem Marvelowi, właściwie analizie, czy Marvel rzeczywiście umiera, i znajdziecie go w linku pod filmem. Ale część z moich uwag już się zdezaktualizowała i to zostawiłem na sam koniec. Bo widzicie, w Nowej Czarnej Panterze na wierzch wychodzi ten, chciałem użyć słowa trend, ale nie powiem właśnie maniera. Już wcześniej mówiłem o manierach reżysera Ryana Cooglera, mówiłem o manierach aktorów, manierach Kevina Feige'ego i tych, którzy rządzą Marvel Studios, którzy traktują każdy nowy film w serii i każdy sequel jako trampolinę do nowych kolejnych projektów. Tutaj pojawia się bohaterka, która zaraz będzie miała swój serial na Disney Plus, ale pojawia się również bohaterka, która zaraz będzie nam składała Dark Avengers. Oni zajmują cenny czas ekranowy. Ten film trwa dwie godziny czterdzieści minut. Jest za długi, jest zbyt chaotyczny i jeszcze wciska nam do gardła te postaci, które są do wycięcia. Marvel Studios musi się zdecydować, czy naprawdę chce opowiadać ciekawe historie o superbohaterach, dając swobodę artystom, mówiąc zróbcie to po swojemu, zaskakując nas czymś, bo coraz rzadziej im to wychodzi, nie licząc seriali, czy może woli traktować kolejne swoje filmy Jako wielkie bloki reklamowe dla kolejnych produktów i kolejnych franczyz. Nigdy przedtem nie widziałem, żeby ten konflikt w tym, co Marvel deklaruje i mówi, że chciałby robić, a tym, co faktycznie robi, był tak namacalny jak w Czarnej Panterze. I nie wróży to dobrze dalej Marvelowi. Może coś się zmieni, może to był wypadek przy pracy. Nie bawiłem się na tym filmie dobrze. I jako gościu, który raczej bronił produkcji Marvela i lubi chodzić na te filmy, mogę powiedzieć, nie lubię go. Natomiast czekam na wasze opinie, czekam na wasze wrażenia i wasze komentarze. Zapraszam też do Discorda bez schematu, gdzie dyskusja jest znacznie bardziej dynamiczna i link znajdziecie w deskrypcji pod filmem. Pamiętajcie też, żeby subskrybować bez schematu, kliknąć dzwoneczek, ale najlepiej dodać sobie po prostu bez schematu do zakładek ulubione, bo nie macie co ufać algorytmom YouTube'a, naprawdę. Lepiej tu po prostu zaglądać raz na tydzień.